Kajmy są.
Jedziemy.
Kajmy są.
Pięknie tu.
Ej, fajnie.
Patrz, o.
Fajnie kolorowo. <laughs>
Rzepak ci zetną, Mariusz. Będziesz mógł chodzić.
O. Siema, cześć, witajcie na kolejnych poszukiwaniach, kolejnych z Danielem i z Natalią. Dzisiaj jeszcze żonka moja tutaj dołączyła. O, jak ucieka, ucieka, bo się wstydzi. A tam. Chociaż się przywitaj tu, Magda. <laughs> Pokaż tu się.
Magdę weźmiemy na wykopki.
No, także może ona też coś... A, idzie ciorki. Także może i Magda dzisiaj spróbuje coś tutaj pokopać. A, Wiktoria tu jeszcze. Powiedz cześć. A, zajęta już telefonem. No i tyle. Także zapraszam do pierwszego dołeczka. <laughs> No. Majciochy. O kuźwa. Ale wypaliło. Boże. No, no. Elegancja. Elegancja Francja. Kurde, to jest niemożliwe. Koni tam są. Tam. I Natalia już pierdykła. Tyle co my weszli. Już sreberko weszło. No niemożliwa ona jest, kuźwa. Ostatni raz też na tym polu sreberko, nie? No. Kurde. Jak to ja? <laughs> Co to jest? Szpadelek. Taki szpadelek. Nie wiem. Coś od czegoś. Lecim dalej.
Złomiks numer 2. Tak to wygląda. Do następnego. Ale piękne te. Pięknie to wygląda. Już myślałem, że to się nigdy nie stanie. Mamy monetkę, Boże. Ale chyba destrukt. Nie wiem. Tak, destrukt jednego fenola. <clears throat> Jeden Deutsche Reiche Pfennig. Na ten moment nie mogę wam powiedzieć, z którego roku jaka mennica. Może po oczyszczeniu wyjdzie coś lepszego. Także do następnego. Złomiks numer 3. Lecimy dalej. Złomiks numer 4. Lecimy dalej. No i kolejna tubka, już trzecia chyba. Dzisiaj nie nagrałem, ale już nagrywam. Potwierdzam, iż dzisiaj po prostu będę mieć taki dzień złomiksowo-tubkowy. A tu zza krzoka. A tu zza krzoka. Daniel tam sobie kopie. O. No. Lecimy do następnego. No i mam małpeczkę. Małpeczkę. WW Klein. Ach, egal. Obojętnie. Mam małpeczkę i jest fajnie. Złomiks numer 5 i złomiks numer 6. Znaleziony na oko. Coś tam niesie, coś tam niesie. Co ona mi tam przyniesie? Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. <laughs> Ale zrobiła na oko złomiks numer 7 chyba. No, ale fajne, piękne.
Pistolet.
Widzisz, pistolet.
Do wbijania sobie w tyłek, jak jesteś niegrzeczny.
No, no. Pif, paf, pof.
Ja też chcę!
Nie, bo ty się boisz trawy przecież.
Nie.
No tak mama powiedziała.
No stał tam w miejscu i nie chciał ruszyć.
Nie boisz się?
Nie.
A co jak cię ta trawa ugryzie? <laughs> Żartuję, żartuję, chodź tutaj. Cisza wszędzie, cisza wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Cisza wszędzie, cisza wszędzie. Co to będzie?
A taki fajny sygnał se był. Zobaczcie, co żech tam wynalazł. Bo od czego to może być? To jest jakiś knefel. Jakiś to był knefel chyba, mi się zdaje. Z traktora albo coś w tym stylu, nie wiem. Coś w ten desent. Ale nie wiem, taka linka. Coś takiego. Bardzo fajnego. Lecimy dalej. Videotransmitter. Coś takiego. W tym samym dołku było co właśnie ten ta linka z tym kneflem. Dobra. O, coś takiego. Nie wiem, od wieszaka coś to było, ale takie bardzo cienkie. Cieniutkie. Nie wiem. Do następnego. I co? Kolejny złomiks do kolekcji. Jest i kolejny złomiks. No. Super. Mam taką dość ciekawą znajdę. Nie wiem, co to może być, ale taki kurde. O. Może taki był jakiś stary zegarek, ale jest druga część tego, takie grube. Nie wiem, bym musiał poczyścić, zobaczyć. Także jest fajnie, fajny, fajny sygnał. Lecimy dalej. Następny sygnał. Jakiś taki ołów. W kształcie buta, kurde, podeszwy od buta. Tak to wygląda, ale nie wiem, co to jest. Może zwykły ołów i tyle. Bez znaczenia. Aczkolwiek, no, podobizna do podeszwy do buta jest. Także do następnego.
Smallest, lightest video transmitter on the market.
O, znalazłem, kuźwa,
Na rynku. Najmniejszy wideotransmitter dostępny.
strzał dnia, kosztuje 24 euro.
Tak.
<laughs> Nawet nie wiedziałem, wideotransmitter to jest, a to jest antenka, nie knefel, tak jak mówiłem na filmie.
<laughs> Ty Black Sheep.
Myślę, że taki knefel, ale to jest antenka. No i bardzo fajnie. I chip, nówka, kuźwa.
Potrzeby.
Jak nówka ty, tylko że...
No. Może przeżyje, nie?
I co tam naszukałaś się, Madzia? Znalazłaś coś?
Mamusiu!
A w ogóle kopałaś coś, jaki miał jakiś sygnał?
<laughs> Bo za twardo, nie? Bo tu jest strasznie twardo ogólnie. O. My już dzisiaj zakończyli poszukiwania u mnie na kanale. U mnie na kanale jest Złomix, jeśli chcecie coś fajnego pooglądać. Fajne znajdy, sreberka i takie inne, to zapraszam na kanał do Daniela i Natalii. A u mnie jak zwykle, na bogato. Także my się już z wami żegnamy i do następnego, nie? Na razie, hejka.